Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii, w której opowiadam wam prawdziwe straszne historie. Opowieści o duchach będą pojawiały się tutaj rzadko, a skupiać się będziemy raczej na mordercach, prześladowcach, porywaczach i innie równie przerażających doświadczeniach. Wszystkie historie przedstawione w tej serii zostały znalezione na Reddicie i jeśli macie ochotę poszukać ich na własną rękę, linki znajdziecie w opisie. I jeszcze najważniejsze, zanim zaczniemy, pamiętajcie, zasada jest tylko jedna. Zgaście światło, załóżcie na uszy słuchawki i dajcie się ponieść niezastąpionemu klimatowi każdej jednej historii. Tę historię opowiedział mi przyjaciel i do dzisiaj podtrzymuje, że jest w stu procentach prawdziwa. Koniec końców dobrze zna jedną z zamieszanych w nią osób. Słyszałem o takich rzeczach już wcześniej i zawsze są równie ciekawe co niepokojące. Wszystko może wam zabrzmieć niewiarygodnie, ale proszę, wysłuchajcie mnie do końca. To historia o dwudziestopięcioletnim facecie o imieniu Kevin, o jego przyjacielu Bruce'ie i o ich dziewczynach. Sytuacja miała miejsce w jedną z ciepłych weekendowych wakacyjnych nocy, kiedy dwie pary wybrały się na wycieczkę nad morze. Kevin jechał na motocyklu, a reszta siedziała w samochodzie prowadzonym przez Bruce'a. Było już późno, dookoła nie było widać żadnych innych samochodów. Droga zdawała się być kompletnie pusta. Kevin wpadł na pomysł, żeby wyzwać Bruce'a na pojedynek. Miał to być wyścig, kto pierwszy dotrze z powrotem do domu. Czy było to głupie? Być może. Każdy z nas wpada czasami na głupie pomysły, choć wtedy wydawał im się bardzo ciekawy. Kevin i Bruce mieszkali w tym samym budynku. To właśnie dzięki temu, że byli sąsiadami, w ogóle się poznali i bardzo szybko zaprzyjaźnili. Bruce nie był człowiekiem, który odrzuciłby takie wyzwanie. Silnik samochodu głośno zaryczał, a motocykl Kevina zaczął drastycznie przyspieszać. Na miejsce pierwszy dotarł samochód. Było wtedy blisko północy. Zadowolony z siebie Bruce szybko wyskoczył z pojazdu i ze swoją drugą połówką od razu wrócili do mieszkania. Natomiast dziewczyna Kevina stawała się coraz bardziej zmartwiona. Dobrze wiedziała, że Kevin jest bardzo dobrym motocyklistą i powinien dotrzeć na miejsce dużo szybciej niż oni. Zadzwoniła do niego kilka razy, ale nie odbierał. Założyła, że jest zajęty prowadzeniem, więc po prostu zostawiła wiadomość na jego skrzynce i zrezygnowana wróciła do mieszkania. Kilka godzin później usłyszała głośne pukanie. Bruce i jego dziewczyna stali przed drzwiami z bardzo zmartwionymi minami. Chłopak kilka razy otwierał usta, jakby chciał coś powiedzieć, ale po chwili zamykał je, patrząc się tępo w jej stronę. Ostatecznie to jego dziewczyna przejęła inicjatywę. Powiedziała: Kevin, wracając, miał wypadek, on, on nie żyje.
Kevin zbyt szybko wszedł w bardzo ostry zakręt, a reszty możecie się już domyślić. Jak już mówiłem, dziewczyna Kevina martwiła się już wtedy, kiedy dotarli na miejsce i oczywiście myślała o tym, że mógł mieć wypadek, ale do tej pory skutecznie przekonywała samą siebie, że to po prostu niemożliwe. Niestety, prawda była inna. Dziewczyna, zdając sobie sprawę z tego, co właśnie usłyszała, upadła na podłogę, tonąc we własnych łzach. Oczywiście próbowali ją od razu pocieszyć, niestety bez skutku. Po chwili jednak Bruce powiedział coś bardzo, bardzo dziwnego. Słuchaj, nie zwariuj, ale wydaje mi się, że policja popełniła jakiś błąd. Widzisz, Kevin wcześniej przyszedł do naszego pokoju. Widać było, że oboje trzęsą się na samo wspomnienie tej sytuacji. Mama Kevina zadzwoniła do nas niedawno i powiedziała, co się stało. Powiedziałem jej, że przekażemy wieści i tobie. Kiedy się rozłączyła, usłyszeliśmy pukanie do drzwi. Spytaliśmy, kto to, a odpowiedział nam Kevin. Myśleliśmy, że wkręca nas w jakiś chory żart, ale przecież jego mama nie mogła kłamać na temat śmierci własnego syna. Przestraszyliśmy się i ostatecznie nie otworzyliśmy drzwi. Po jakimś czasie usłyszeliśmy kroki i wyglądało na to, że po prostu sobie poszedł. Oczywiście dziewczyna nie mogła uwierzyć w to, co właśnie usłyszała, ale Bruce był śmiertelnie poważny. Zdawał się być przekonany, że duch Kevina przyszedł się pożegnać, czy coś w tym stylu. I nawet jeśli sami byli o tym przekonani, to wciąż wydawało się być dość złym pomysłem mówić takie rzeczy komuś, kto właśnie stracił swojego ukochanego chłopaka. Ale jeszcze dziwniejsze było to, że zanim wrócili do swojego mieszkania, powiedzieli jej, że jeśli Kevin przyjdzie i zacznie pukać do drzwi, to pod żadnym pozorem nie może ich otworzyć. Jakby ją przed nim ostrzegali. Nie trzeba nawet mówić, że to wszystko nieźle ją przestraszyło. Zszokowana spędziła cały następny dzień siedząc w zamkniętym pokoju i opłakując śmierć Kevina. Ostatecznie w końcu wykończona płaczem zasnęła. Tej nocy ze snu wyrwał ją odgłos pukania do drzwi. Myśląc, że tylko słyszy to, co chciałaby usłyszeć, mocniej naciągnęła kołdrę na głowę i desperacko próbowała ponownie zasnąć. Ale pukanie nie ustawało. I tym razem ktokolwiek pukał, przemówił. Hej kochanie, to ja. Otwórz drzwi. Nie było mowy o pomyłce, to bez wątpienia był głos Kevina. Nieźle, co? Cóż, oczywiście to nie miało kompletnie żadnego sensu, ale wszystko, co się działo, z jakiegoś powodu wydawało jej się zupełnie normalne.
I tak ostrożnie podeszła do drzwi, nie mogąc oprzeć się pokusie odpowiedzenia ukochanemu. Im bliżej podchodziła do drzwi, tym bardziej mogła wyczuć obecność Kevina. Proszę, otwórz drzwi, kochanie. Czuła łzy zbierające się w kącikach jej oczu, kiedy ostrożnie wyciągnęła rękę po klamkę. Ale przecież to było jakieś wariactwo, to nie mógł być on, przecież był martwy. Desperacko próbowała porozumieć się z nim, z Kevinem, czy z czymkolwiek, co właśnie stało za tymi drzwiami. Jesteś martwy! Krzyknęła. Pukanie stało się jeszcze głośniejsze. Jesteś martwy, Kevin! Ale pukanie nie ustawało, jej krzyk również stawał się coraz głośniejszy i coraz bardziej rozpaczliwy. Myśl o tym, że Kevin gdzieś tam jeszcze cierpi i desperacko stara się pożegnać z nią po raz ostatni. Po prostu nie mogła tego znieść. Otworzyła drzwi i krzyknęła z całych sił, jakie jej zostały. A po tym, po tym się obudziła. Do tego momentu znajdowała się w śpiączce. Kiedy się ocknęła, znajdowała się w jasno oświetlonym szpitalnym pokoju. Przy jej łóżku siedział płaczący z radości Kevin. Czuła się bardzo słabo, z początku nie mogła pojąć, co takiego w ogóle się stało. Na szczęście Kevin szybko wyjaśnił jej całą sytuację. W rzeczywistości to on wrócił do domu jako pierwszy. Po dłuższym czasie zaczął się jednak martwić, wsiadł na motocykl i wrócił jeszcze raz tą samą drogą, którą jechali. Mniej więcej w połowie drogi, zaraz za bardzo ostrym zakrętem, znalazł rozwalony samochód Bruce'a. Oboje, Bruce i jego dziewczyna, byli dosłownie rozerwani na kawałki, a jako jedyna wypadek przeżyła dziewczyna Kevina. Prawdopodobnie dlatego, że tylko ona jechała na tylnym siedzeniu. I może to wszystko, co widziała wcześniej, to był tylko sen spowodowany stanem śpiączki, ale ona sama upierała się przy tym, że to, czego doświadczyła, było dużo bardziej realne niż zwykły sen. Według niej cała trójka znajdowała się w jakimś całkiem innym miejscu, a Kevin nie przyszedł się wtedy pożegnać, a raczej sprowadzić ją z powrotem. Możecie to sobie tłumaczyć jak chcecie, ale aż do dziś dziewczyna Kevina jest pewna, że jeśli tamtej nocy posłuchałaby tego, co mówił Bruce i nie otworzyła tamtych drzwi, to nigdy nie udałoby jej się wybudzić ze śpiączki. Tamtej nocy jechałem sam przez teren Parku Narodowego. Na niebie wisiał ogromny, jasny księżyc, taki, przy którym bez problemu można by było czytać książkę. Droga ciągnęła się wzdłuż długiej, płaskiej i głównie pustej doliny, a później zakręcała mocno w lewo w stronę równiny. Było wtedy około dwudziestej drugiej. Jechałem tamtędy naprawdę skupiony, uważając na potencjalnie wyskakującą na drogę zwierzynę, ale jednocześnie podziwiając oświetloną światłem księżyca scenerię. Kiedy dojechałem do zakrętu, zauważyłem coś w jednym z bocznych lusterek. Coś białego. Z sekundy na sekundę odbicie tej rzeczy robiło się coraz większe i większe. Zupełnie tak, jakby poruszało się w tym samym kierunku co ja, tylko nie po drodze.
Problem polegał na tym, że w momencie, kiedy zaczynałem wchodzić w zakręt, znalazłem się centralnie na kursie kolizyjnym z tym czymś. Obróciłem głowę na bok, starając się mu przyjrzeć. Było białe, kształtu człowieka, ale bez narządów płciowych. Było całkiem nagie, jaśniejące na jaskrawo biały kolor, bez śladu jakiegokolwiek owłosienia. Biegło, poruszając się szybko na czworaka, ale co ważniejsze, było połowy rozmiaru mojego samochodu. Poruszało się nienaturalnie szybko. Miało jakby gumową twarz, zniekształconą czymś, co przywodziło na myśl krzyk, ale nie wydawało nawet najmniejszego odgłosu. Ciężko nawet opisać, jak wyglądała jego twarz. Do tej pory, kiedy myślę o tym, robi mi się po prostu niedobrze. Nie mogłem oprzeć się wrażeniu, że to coś było inteligentne, a co gorsza, na pewno chciało rozerwać mnie na strzępy swoimi wielkimi zębami. Jego prędkość była przerażająca. W te kilka sekund, kiedy wchodziłem w zakręt, z małej odległej kropki zrobiła się kompletna postać znajdująca się zaraz przy moim samochodzie. Kiedy zorientowałem się, co się dzieje i wcisnąłem gaz z całej siły, było już za późno. To coś dobiegało już do drogi i było na wysokości moich drzwi. Nie miałem wyboru. Przygotowałem się na uderzenie. Kiedy już zamknąłem oczy i zacisnąłem zęby, przygotowując się na impact, zniknęło. Jakby rozpłynął się całkowicie w powietrzu. Nie widziałem go też w żadnym z lusterek. W swoim długim życiu widziałem kilka dziwnych duchowych rzeczy, ale nigdy nie było to nic, co przestraszyłoby mnie tak jak ta dziwna biała rzecz tamtej nocy. Do tej pory nie udało mi się odnaleźć żadnego odniesienia do postaci, którą wtedy widziałem. Chciałbym się dowiedzieć, czy ktoś z was zna jakieś historie folklorowe, w których występuje właśnie coś takiego. Natrafiłem na wiele podań mówiących o Wendigo czy Skinwalkerach, za każdym razem były podobne, ale nie takie same jak to, co wtedy widziałem. Do tej pory nikt nie dał rady pomóc mi w moich poszukiwaniach. Do dziś nie mogę wyrzucić z głowy tego, co widziałem. To coś naprawdę wyglądało jak jakiś przerażający demon.